Kontynuujmy. Je. Yeah. Mój wybór. Podwójna? Nie zła, bo trzy tysiące sto trzydzieści dwa expa także. Zbliżam się. Przedmieście. Dobra mapa, patrz, ósmy tier. O, ósmy tiery. Lightem ósmego tieru, ósmy tiery. Gdzie tu logika? Przecież to są same paź do bicia. Jakby nie patrzeć, jak ta setka nie wyjedzie na nas, kurde, w złym momencie, no to wszystko można spodziewać. Na równi z równi. Henryk Quinto. Pointer. Lucarelli. Achtung, bitte. Ja, ja, bitte, bitte. Biję śmietanę. T siedem jeden szpanuje.
Idziesz multi z nami wygrywać M sześćdziesiąt?
Słucham?
Bo teraz jest turniej C W, nie? No i idziemy wygrywać M sześćdziesiąt.
Hmm? Chyba tylko niektórzy to wygrają, co nie?
No, dużo osób to wygra. Pięć klanów z każdej tury.
No i? Hmm. Dostałem hita od I C dwa, nie wiem z którego. Co ty robisz tym T siedem jeden? Co za człowiek, kurna? Ja se cofam, a on jedzie, kurna, nie patrzy, co się dzieje. Gdzie jest I S dwa, lepiej mi powiedzcie, kurna, bo to jest... A tam jest, kurna. To i tak nie wiem, jak on mnie trafi. Dzień dobry. A, ty M L C to. Nie do rozwalania. pięćdziesiąt sto. Rykoszet od pięćdziesiąt sto, co nie? Aha, dobra. Pięknie. Ten I S trzy to co, ślepy, kurna? Nie wie, na co wyjeżdża? To no Suicider, kurna, no lol. To on chce dobić ciebie?
Może?
Ten no spudowałem. Kurna. Lol. No. Ja pierdziu. Jakie fejle. E.
To mówimy. Dobra, Teletubbies. Kur...
Kolejny się połasił na mnie.
Kurna no. Jakie kurde fejle. No, no lol. To się nie dało, tego się nie dało zbudować, no. To jest skandal, kurna. To nie ten I S dwa chyba, który mnie tak pacnął. Przecież ja dostałem za czterysta od I S dwa, a ten nawet nie miał wymaksowanego I S dwa. No to kurna, gdzie jest ten wymaksowany I S dwa? Czy już nie ma go? A może do mi I S trzy trafił, kurna, nie wiem. Dobra, apeki załaduję, bo tutaj na minus wyjdę strasznie, bo nic nie robię w tej bitwie prawie, że... Dobra, wjedziemy sobie na plecy, bo mam mniej penetracji.
O kurde! Lol.
Tak kończą hakierzy.
Ja w ogóle nie widziałem, gdzie ten... Który to mnie zabił. Gdzieś z biodra cię trafił. Masakra.
Mhm, okej, dobra. Where is logic? No kombinuj, kombinuj tym jednym Pershingiem. Dobra, tam jesteś, Pasiu z Kubą. Tam się kampisz, to tak się skampiłeś, że kurna... Kampić nie umiesz. No kurna debilu, ty no i teraz mi zabije, lol! Ty kurna, co za debil to był? Jak, jakbym kurna nie miał zasłonę, to by mnie zabił, jakby był troszeczkę mądry, kurna. Ja tutaj próbuję kurna go oflankować, żeby go dobić, a ten kurna wjeżdża we mnie, lol. Jakiś paś. Więc to mam damage na swojego, kurde, który we mnie wjechał. Ten T siedem jeden. dwanaście tysięcy w P S. Hm. Ale tysiąc siedemset exp.